Hej, siemano widzowie. Witam, chodźcie, pokażę wam kampera w środku. Pierwsze wejdę z przodu. Mam takie zamykanie z tyłu i już wejdę. Czekajcie, przejdę tędy. Opa. I otworzę z drugiej strony. Dziś mam kamerzystę. Oskar i życie mnie kamer dzisiaj nagrywa. Ok. Jest moim kamerzystą dzisiaj, tak. No i tak kamper wygląda. Tutaj mamy, musimy temat załatwić jeszcze z tą rejestracją. Schodek. I zapraszam do środka. No proszę tam. Trochę trzeba ogarnąć kampera, wiadomo, bo na zimę był schowany, zapakowany. Tu otworzę lufcik, szybę i się wietrzy. No i tak to kamper wygląda od środka. Tu jest łazienka z prysznicem. Trochę ogarnie się, ale fajnie. Tu mamy aneks, kuchenka na gaz, lodówka. Lodówka na dwieście trzydzieści na dwanaście. Zamrażalnikiem, bardzo fajna. Tu różne szafeczki do perelki. To tam takie schowki. No i wiadomo, u góry. U góry różne schowki. Tu nad kuchnią to przeważnie to co do jedzenia. Cały tutaj cyferblat obsługowy. Znaczy kontrolki. Przełącza się. Tu pokazuje na przykład, ile jest wody szarej. Jak się przełączy, to później pokazuje, ile jest wody brudnej w zbiorniku i akumulator po prawej, czy jest naładowany, czy nie. Ok, tu mamy szafę. Fajna szafa. Chowamy tu różne rzeczy i leżaki. Tu jest przetwornica, gdzie można sobie wpiąć podczas jazdy właśnie tą lodówkę.
A na postoju yy, wpinamy sobie też, przepinamy, bo wpinamy sobie jak tutaj przedłużacz i idą te dwa kabelki przez yy, przedłużacz i do, wpinamy tutaj do kontaktu z drugiej strony i wtedy prąd jest, jak jest kamper podpięty do prądu. Tu mamy piecyk gazowy Truma. Można sobie w zimie, zamknę szafę jeszcze, można sobie w zimie grzać. Tutaj mamy resztę spanie, dwa spania. Można z dalsza tam pokazać. Tu po, po, tej, po mojej lewej, czyli po waszej prawej, na dwie osoby spanie albo na jedną. A i tutaj może być spać jedna osoba też. Jakby się rozłożyło razem, to w poprzek mogą spać trzy osoby. Nawet cztery. U góry też spanie mamy. Przeważnie dzieciaki chcą spać, jak się jedzie. Ze znajomymi czy z przyjaciółmi u góry na trzy osoby, ale śpią przeważnie dwie. I tak to jest okienko. Pajączka jakiegoś trzeba wypuścić. O, ciach niech idzie. No, lufcik fajnie otwierany. Resztę się wchodzi na górę. Tu mamy termometr, teraz jest prawie trzydzieści stopni. O. Zobaczcie, jak gorąco auto stoi, tylko wiadomo, w słonku. Dzisiaj upał, no i mamy trzydzieści stopni prawie. Dobrze, tu mamy szafki też bardzo fajne i pakowne. Góra, dół. Tu, tam jeszcze z tyłu za telewizorem też się odsuwa, można sobie schować różne rzeczy, gadżety. To zamykamy. No, telewizorek. Po drugiej stronie tak samo trzy szafki. Bardzo pojemne. Tutaj o czapki, jakieś lampki, jakieś tam rzeczy podręczne takie. Tutaj mamy półki u góry, z dalsza można tak. To ile da się, to się na rzeczy zmieści bardzo dużo, także fajne to jest. Hmm. Hej, witam. Teraz pokażę Wam z drugiej strony. W szoferce. I tu mamy tak, szoferkę.
Sobie usiądź, kamerzysto. I pokażemy widzom, jak tu mamy w szoferce. Szoferka wiadomo, kto zna Fiaty Ducato starsze, to, to będzie wiedział. Kierowca siedzi tu, pasażer obok. Z drugiej strony. Na razie musimy to ogarnąć po różnych wojażach. Tu mamy kamerkę z tyłu, podgląd. Także troszkę postał przez zimę, to się zakurzył, ale trzeba go odświeżyć. Tu po prawej jest uchwyt Oskara. To mój radyjko, no i po prostu sobie i tak sobie jeździmy, jak jest czas. Stąd widać fajnie z tyłu, o. Tak, tutaj kampera z tyłu fajnie widać, także elegancko. No i tak wygląda od środka, no wiadomo. Dobrze, chodźcie, zobaczcie, pokażę Wam, co jeszcze mamy. Tu mamy na przykład, włącza się prąd z przodu na tył kampera tym przyciskiem i z tyłu wtedy jest prąd. Tu mamy po lewej, yy, po lewej mamy, pokazuje ciśnienie, bo mamy poduszki pneumatyczne, także z tyłu w zawieszeniu są poduszki dwie fajne pneumatyczne i wtedy fajnie kamper jest stabilniejszy, jak jest obładowany, jak się jedzie. <clears throat> Tu mamy jeszcze tak, schowek jeden. Już Wam pokażę, to takie różne podręczne rzeczy są. Typu płyny. Tu do wylewki, jak mamy, spuszczamy szarą wodę tam, gdzie trzeba na stacjach, czy do zrzutu szarej wody, to jeszcze taką przedłużkę mamy, no i takie różne tam rzeczy. <laughs> W D czterdzieści też przy okazji. Płyny do chłodnicy tutaj. Olej jakiś i tak dalej. Taki nieduży schowek. Tu mamy butlę z gazem, a właściwie dwie. Teraz nie ma butli, bo wyjąłem te butle, ale ma, zawsze tu są dwie. Jedna jest w zapasie, druga jest podpięta i są dwie butle. Tu mamy reduktor, gdzie sobie wężem i przełam, przepinam sobie, przepina się yy, z butli do butli. Jak się jedna skończy, to drugą się podpina. No tu wieczniki są, także tu się mieszczą dwie butle. No teraz akurat ich nie ma, bo są na zimę, były wyciągnięte.
Co tu jeszcze mamy? Z tyłu bagażnik na rowery. Musimy dokupić takie właśnie Z trzy albo Z dwa, żeby były na rowery właśnie.
I drabinka.
I drabinka na dach, tak. Tu jest stary wywiecznik od lodówki, ale to już nie ma gazowej, więc jedynie chłodzi się tam. A tutaj z drugiej strony mamy tak, wlew. No z przodu wiadomo, do tankowania paliwa, czyli diesel. Tutaj mamy wodę użytkową, wlew, odpowietrznik od kominka. Nie korzysta się, to jest zamknięty. Tutaj mamy, podpinamy prąd na kempingu dwieście trzydzieści. Tutaj mamy prysznic, ale nie korzystamy akurat z łazienki, ani pojeździmy po kempingach. A tutaj jest kuweta, czyli z toalety. Już wam pokażę. Kaseta, kaseta W C, tak. Nie ma kasety, bo jest wyjęta na zimę. Tam się chowa, wsuwa się kasetę. Tu są tabletki, bo używamy tabletek. Także bardzo fajne i odpowietrzenie. No i tak to <clears throat> nasz sprzęt wygląda. I z tyłu to czy...
Tutaj jeszcze odblaski mamy, żeby wszyscy nas widzieli.
O... Tak, w razie czego jak gdzieś się stoi czy jedzie, to żeby z tyłu był odblask, tak.
Tak, tak, tak. O kurde.
Tu okienko z łazienki. Idziemy dalej. O, widać to okienko na zewnątrz, coś otwieraliśmy przedtem.
Trzeba się stąd wydostać. Lecz to nie jest takie proste.
Silnik jeszcze wam pokażę. Jak już,
O, to bardzo łatwo otwieramy, tylko nigdy nie wiem, gdzie jest ten guzik.
jak już wszystkie.
O, tu jest!
O, tu jest, no. No, dwa i pół litra diesel. Fiat Ducato. siedemdziesiąt pięć koni, bardzo fajny silniczek. Bez turbiny. Także fajnie się jeździ, spokojnie trzeba, spokojnie się jeździ. No. O, koło zapasowe i takie tam. Nic, nic właściwie dużo nie ma. <laughs> I tak to.
Witam. Tu jeszcze Wam pokażę, jakie mamy sprzęty. Gdzie się znajduje zbiornik i akumulator. Ten właśnie akumulator na mieszkalnym. O, i tutaj mamy tak. Tutaj mamy akumulator, który się ładuje podczas jazdy. Zbiornik dziesięć litrów, truma podgrzewany, ciepła woda. Tu mamy taki zbiorniczek na ciśnienie, żeby było ciśnienie w kranach i pompa wody. Aha, i tutaj mamy jeszcze do spuszczania. Tu mamy do spuszczania na zimę. To jest taki cyndzek, o, tutaj taki się podnosi. Otwiera się krany i spuszcza się wodę z całego kampera. A tutaj mamy zbiornik na czystą wodę. siedemdziesiąt pięć litrów. Z boku są podłączone takie wskaźniki, które wyświetlają się później na cyferblacie, tam na tym, co wcześniej pokazywałem. No i tak to tutaj wygląda z tej strony. A z drugiej strony mamy właśnie, z drugiej strony mamy schowek, do którego możemy się dostać. Dwa schowki. Jeden ten, co pokazywałem z zewnątrz, z tej strony. To nie trzeba wychodzić na zewnątrz, można sobie tutaj różne rzeczy schować. To taki warsztatowy schowek właściwie. A z drugiej strony mamy drugi schowek, gdzie chowamy przeważnie. A wezmę jeszcze tutaj do ładowania. Prostowniczek sobie leży. O. A tu mamy też schowek drugi. To już takie są różne.
O, moja piłka.
O, piłka, piłka się znalazła.
<laughs> I samolot.
No widzisz, to piłka. Trzymaj.
O, dobra. No widzowie szukają piłki.
I piłka. Tak, Oskar szukał piłki, a, a piłka była w kamperze. Coś jeszcze? Chcesz?
Nie, nie chcę.
Dobra, i takie tam różne na wakacje zabawki dla dzieciaków. Niech się mają schowek. No, także wszystko już teraz wiecie, co mniej więcej gdzie wy, jak wygląda.
A resztę, jak się ogarnie kampera, to już na spokojnie. Jeszcze, o. Jeszcze na dole Wam pokażę, gdzie się spuszcza wodę szarą. To tu jest taki zawór, gdzie się odkręca i spuszcza się wodę szarą do zlewni. Tam na szarą wodę z tego zbiornika pod autem, co jest na szarą wodę. No i tyle. Także takie sprzęty są w kamperze. Witam, tu mam, jeszcze Wam pokażemy, pokażę Wam, tutaj jest taka markiza fajna, roleta, markiza. I ona się rozkłada właśnie na kempingu, jak jest słonko gorąco, to rozkładamy, żeby się schować przed tym słońcem, prawda, jak jest gorąco. Także bardzo fajna i praktyczna. Oświetlenie jeszcze też jest, także na wieczór można sobie zapalić. No i tak to kamper wygląda. Także fajnie. Ok, na dziś to by było na tyle. Zapraszam do subskrybowania, dajcie łapkę w górę i pozdrawiam. Do następnego razu. Hej!